Jestem przekonana, że nikt się nie spodziewał. Postawiłabym wszystkie pieniądze, że ten serial nie będzie trwał więcej niż 5 lat. No bo taka jest długość życia seriali bardzo często. I te początki były, no delikatnie mówiąc, trudne. <laughs> Więc straciłabym ogromne pieniądze po tych 20 latach, zakładając się na samym początku, że nie ma takiej możliwości, aby po tak długim czasie ten serial nadal był nagrywany. Ja myślę, że najlepiej pamiętam ze wszystkich pierwszy dzień zdjęciowy, ponieważ to były dokładnie moje 17 urodziny. O taki prezent dostałam na urodziny. Bardzo byłam podekscytowana, bo te nazwiska, z którymi miałam grać, no to były takie nazwiska kompletnie niedościgłe dla mnie, takie ogromne, takie światowe, bym powiedziała. Bardzo miałam dużą tremę i bardzo chciałam spełnić oczekiwania ekipy, produkcji i po prostu wypaść jak najlepiej przy tych osobach, przy tych nazwiskach. Od początku to była naprawdę rodzinna atmosfera i to też wiem od aktorów, którzy grają w innych produkcjach, że naprawdę ta atmosfera w serialu Na Wspólnej jest bardzo wyjątkowa. Więc cieszę się, że akurat na taką produkcję trafiłam, ale też przyznam szczerze, że tak, początki były trudne, bo wszyscy musieliśmy się tego nauczyć, ale do tej pory ten serial jest nagrywany bardzo szybko. My musimy być sprawni, my musimy się lubić, żeby ze sobą tyle czasu wytrzymać. To jednak jest codziennie tak naprawdę 12 godzin dla ekipy, no dla aktorów często mniej, ale my musimy się lubić i musimy sprawnie działać i się dogadywać, żeby mogli Państwo nas oglądać przez 20 lat. Na przykład Waldek Obłoza, mój tato serialowy, absolutnie traktuje mnie jak tata taki prawdziwy. Myślę, że mogę powiedzieć, że przyjaźnię się z Kubą Wesołowskim, z Lidką Sadową, z Krzysiem Wieszczkiem, z którym też gram w spektaklu teatralnym. Także jak najbardziej spotykamy się również poza serialem i po prostu się lubimy.